To złote usta są. On ma usta wypełnione bursztynem.
Nie ma żadnych wątpliwości, że pan prezydent Nawrocki swoim wetem zmusił rząd do tego, żeby zaczął pracować i żeby ograniczył świadczenia dla Ukraińców, tych, którzy na przykład nie są w Polsce, ale czasami bywają, nie kupić.
Pan ma pełną świadomość, że gdyby minister na tej sali wyjął papierosa i zaczął go palić, to też by była afera. No jest to substancja, która jest zdecydowanie niezdrowa. I wiadomo, i wiecie to także w Kancelarii Prezydenta, że wizerunkowo, tu dopowiadam pytanie naszego słuchacza, wizerunkowo to prezydentowi z całą pewnością nie służy.
No ale to jest takie, taka burza w szklance te, mniej więcej tej wielkości. Jakie to, to ma znaczenie? To nie jest, to nie jest substancja, która jest zabroniona, to nie są, nie wiem, narkotyki, jak próbowano oszukiwać w czasie kampanii wyborczej, to nie są dopalacze, jak próbowano oszukiwać w kampanii wyborczej. To są środki, to, jest, to są saszetki nikotynowe, które dostępne są w wielu punktach. To nie ma żadnego znaczenia.
Ale może po prostu odwyk.
Bo próbujemy, a nie ma pan wrażenia, panie redaktorze, że ci, którzy próbują zaszkodzić, którzy widzą jakby tę dynamikę prezydenta, którzy widzą to olbrzymie poparcie, mówią, musimy coś znaleźć, musimy go ugryźć, musimy podszczypać. Mogą podszczypywać, a ta, że tak powiem, karawana na czele z prezydentem Nawrockim jedzie dalej. Nie zatrzymają nas.
Panie ministrze, wiecie, że podgryzają. Jeśli wiecie, że pieski szczekają, a karawana jedzie dalej.
A tego nie powiedziałem.
Ja tutaj zacytowałem pierwotną wypowiedź. No to pytanie jest proste. Czy nie warto po prostu rozważyć pomocy także medycznej? No to znaczy to jest żaden zarzut. Odwyk jest elementem normalnej terapii uzależnienia nikotynowego.
Myślę, że ta dyskusja o tym snusie pana prezydenta, tak króciutko już, no to ma być takie przykrycie tej wielkiej kompromitacji pana Bosackiego i rządu, niestety.
No ale to już było wcześniej, no wracacie.
No tak, no ale o tym cały czas, ale o tym cały czas jest mowa.
Teraz był bardzo, było dobre wystąpienie. Sam pan powiedział, dobre wystąpienie Radosława Sikorskiego, więc nie ma co przykrywać.